Wschód słońca nad wzgórzami, dzień zaczyna się cicho. Rodzina budzi się w prostym, glinianym domu, cisza poranka, MSN, tylko śpiew ptaków i odgłos kroków. Mężczyzna wychodzi, jego spojrzenie mówi wszystko. To dzień decyzji, dzień działania. Wspólne śniadanie, symbol jedności i wsparcia. Oczy matki pełne troski i dumy. Ojciec milczy, ale jego obecność jest mocna. Ujęcie z góry tam, dom w otoczeniu natury. Mały chłopiec przygląda się światu z ciekawością. Gest ojca zaproszenie do drogi temne. Wyruszają razem właścianem, krok po kroku, marzenie w sercu. W tle wsiane góry i nadzieja na coś lepszego. Spotkanie z sąsiadami, uściski, śmiech, wsparcie. Na stole herbata, wspomnienia i plany. Każda twarz jest inna historia, ale wspólny cel. Rozmowy o domu, który ma powstać. Kobieta wskazuje na szkic, uśmiech mówi wszystko. Przyjaźń i współpraca, fundament każdej budowy. Zbliżenie na dłonie. Praca zaczyna się od dotyku. Pierwsza glina, pierwsze marzenie uformowane. Kamera pokazuje twarze, co same skupione, ale pełne radości. Dzieci podbiegają zaciekawione i radosne. To dom dla nich, ich przyszłość zaczyna się dziś. Matka głaszcze córkę, chwila pełna miłości. Słońce wyżej, praca w rytm dnia się nakręca. Gliniane cegły rzeźbione przez codzienne wysiłki. Starszy człowiek instruuje młodych, tradycja trwa. Ujęcia detali, pośla się pot, dłonie, błoto, nadzieja. Rodzina jednoczy się, każdy ma swój wkład. Głos dziecka zbudza sens, zbudujemy nasz dom. Uśmiechy, nagroda za trud i wspólną wiarę. Światło odbija się od cegły, jakby błogosławieństwo. Zbliżenie na szkic, już nie tylko plan, ale cel. Budowa rusza pełną parą, to początek nowego życia. Wspólnota rośnie, sąsiedzi przyłączają się do pracy, ramię w ramię kapetiene kobiety, mężczyźni, dzieci podają sobie narzędzia, jakby tańczyli. Śmiech dzieci miesza się z dźwiękiem młotków. Każdy gest ma znaczenie, każdy ruch to postęp. Kamera pokazuje kobietę jej wzrok pełen dumy. Wspomnienie sprzed lat, dom z dzieciństwa, teraz nowy.
Ktoś wnosi pierwszą belkę, symbol nadziei, dłoń na ramieniu razem, razem damy radę. Kamera oddala się, ukazuje skalę przedsięwzięcia. Dzieci rysują dom kredą na ziemi. Ich wyobraźnia równie silna jak cegła i glina. Starszy mężczyzna poprawia dach, doświadczenie w ruchu. Młodzi patrzą uważnie, uczą się nie tylko budowy, ale życia. Słońce w zenicie, tam pot, ale i satysfakcja. Ujęcie z lotu ptaka, osada zmienia się z każdą chwilą. Mała dziewczynka niesie wodę, wkład w przyszłość. Zbliżenie na twarz matki, tańce, zmęczenie, ale też siła. Ojciec uczy syna mieszać glinę. Pokolenia razem. Zbliżenie na ręce, matkę stare i młode razem w pracy. Wspólny cel, wspólny wysiłek. Dziecko wskazuje na ścianę. To będzie moje okno. Wszyscy się śmieją, właśnie nas chwila lekkości. Muzyka narasta, jest rytm serc i pracy. Ktoś śpiewa, melodia nadziei. Budowa to nie tylko cegły, to marzenia w formie. Zbliżenie na fundament, symbol trwałości. Cegła po cegle się przyszłość rośnie z ziemi. Dzieci puszczają latawce, niebo to granica. Mężczyzna wyciąga rękę, wita nowego pomocnika. Spojrzenie pełne zaufania, nie jesteśmy sami. Kamera obraca się wokół, ukazuje żywą wspólnotę. Ściana rośnie, wysiłek materializuje się. Światło zachodzącego słońca to koniec dnia, ale nie pracy. Spojrzenie na budowę to więcej niż dom, to nowy początek, nowy dzień, nowa energia. Promienie słońca tańczą na niedokończonych murach. Ruch wraca, młotki, wiadra, dłonie w pracy. Pies biega w tle, życie toczy się dalej. Stara kobieta przynosi herbatę, ciepło pokoleń. Dziecko znowu rysuje, teraz dach i słońce. Rysunek przyczepiony do muru, plan i marzenie. Mężczyzna patrzy, widzi więcej niż tylko ściany. To jego przyszłość, jego rodzina, jego dom. Kobieta poprawia belkę, precyzja i pasja. W tle śmiech i rozmowy budują atmosferę. Starszy pan gra na harmonijce, rytm pracy. Dzieci klaszczą, dom rośnie, a z nim radość. Kamera śledzi cegłę, od rąk do muru.
Tyle dłoni, tyle historii w jednym geście. Nagle krzyk, cegła się osunęła. Szybka reakcja, to nic poważnego, tylko strach. Śmiech wraca, wspólnota znów silna. Ktoś podaje rękę, wszystko będzie dobrze. Zbliżenie na twarze, kurz, pot, ale i uśmiechy. Dziewczyna śpiewa pieśń o nowym początku. Słońce wysoko, dzień w pełni. Kamera pokazuje dach, już prawie gotowy. Ktoś niesie ostatnią cegłę. Symboliczny moment. Ludzie przystają, patrzą w ciszy. To nie tylko budynek, to wspólne dzieło. Brawa, spontaniczne, szczere, wzruszające. Matka przytula dziecko, to będzie nasz dom. Ojciec uśmiecha się. Spełnienie marzenia. Zbliżenie na komin, ostatni element. W tle śpiew, cała wieś dołącza. To więcej niż budowa, to powrót do życia. Kamera z lotu ptaka, całość jak obraz nadziei. Na murze napis: witamy w domu. Muzyka cichnie, zostaje tylko serce, które bije dla wspólnoty. Słońce powoli przesuwa się na zachód. Cienie ludzi wydłużają się po ścianach. Dzieci bawią się wokół pustaków. Ktoś podaje wodę, przerwa na oddech. Kamera pokazuje dłonie, zmęczone, ale dumne. Wszyscy siadają razem. Wspólny posiłek. Matka kroi chleb, dzieli się z sąsiadami. Chłopiec opowiada dowcip, śmiech roznosi się daleko. Stół zrobiony z desek, prosty, ale pełen serca. Kamera pokazuje ludzi z góry, jedność i spokój. Starszy mężczyzna zamyśla się, wspomina dawne czasy. Obok chłopiec układa kamienie w serce. Dziewczynka przynosi kwiaty, ozdabia ścianę. Cisza przez chwilę, jak modlitwa bez słów. W tle widać niebo, bezchmurne, spokojne. Matka patrzy na dach, oczy pełne łez. Ojciec obejmuje ją, chwila spełnienia. Dzieci znikają w pokoju, bawią się w nowym domu. Kamera podąża za nimi, aż to radość dzieciństwa. Ściany pomalowane w kolorowe wzory. Na jednej z nich rysunek całej rodziny. Podpis: tutaj jesteśmy razem. Śmiech dzieci miesza się z dźwiękiem ptaków. Z zewnątrz słychać dzwonki. Sąsiedzi przyszli. Wnoszą ciasto, owoce, uściski. Świętowanie nieformalne, ale prawdziwe. Wszyscy śpiewają starą pieśń o domu. Słowa brzmią jak zaklęcie. Dom to serce. Chwila milczenia, wszyscy czują to samo. Ktoś zaczyna tańczyć, inni dołączają. Dzieci tworzą krąg, ręce splecione. Obraz jak z bajki, światło, ruch, śmiech. W tle słychać wiatr, a jak oddech ziemi. Zbliżenie na okno, Odbicie wszystkich twarzy. Ten dom ma duszę i ona właśnie się narodziła. Kamera przesuwa się po całym domu. Nowe okna, czyste ściany, wszystko lśni. Zegarek na ścianie tyka spokojnie. Dzieci zasypiają. Dzień pełen wrażeń. Matka przykrywa je kocem, z czułością. Ojciec gasi światło, cisza. Zostają tylko lampki nocne, ciepłe światło. Za oknem gwiazdy błyszczą jak nadzieja. Słychać świerszcze, nocne życie w rytmie natury. Kamera oddala się powoli, dom w całości. Napisy pojawiają się na dole ekranu. Każdy dom zaczyna się od serca. Razem budujemy przyszłość. Ujęcia sąsiadów śmieją się, rozmawiają. Dzieci ścigają się po podwórku. Starsza pani podlewa kwiaty przy ogrodzeniu. Mężczyzna naprawia rower dziecka.
此时只需用荷 叶进 行连接，新家的外部设 施就算彻底完成。
Ktoś przynosi kosz z owocami. Dzielenie się. Wszyscy razem uśmiechnięci, zadowoleni.
收拾好后，他来到室内，打算将内部的墙壁也打磨一遍。而在工作到一半 时，由于机器不慎滑落，还差 点导致他的手臂受伤。
Kamera przelatuje nad całą wioską. Dachy z blachy odbijają światło słońca. Dzieci machają do kamery z daleka. W tle słychać śmiech i śpiew.
还好没有什么大问题。
Napis na ekranie: dziękujemy.
休息一会儿后，赛恩继续打磨墙壁，父亲则 在一旁填充缝隙。
Za każdą cegłę, za każdą dłoń.
秋天的树叶还在缓慢飘落，赛恩刚做完就来帮助父亲。
Czarno-białe zdjęcia z budowy, retrospekcja.
逼近零下的气温，让他知道了填补墙壁的重要性。
Pierwsze uśmiechy, pierwsze łzy, pierwszy mur.
塞好墙 壁中的海绵，他们还覆盖了一 层铁丝网，防止保温棉中的绒毛飘走。
Kamera zbliża się do jednego zdjęcia. Podpis.
新一天到来以后，赛恩到镇上买来了壁炉，虽然是二 手货，但只需将表面打 磨一遍，然后喷上一层新漆，就能 变成新的使用。
Tu zaczęła się nasza historia, ciocie. Wciąż ją piszemy, razem, dzień po dniu. Słońce wschodzi nad górami, nowy dzień.
这个壁炉不是很大，安装在角落 刚好合适。
Matka budzi dzieci z uśmiechem.
他们规划好区域后，先 在地面组装出一个平台，然后将木板平铺在上面。
Ojciec już w kuchni, przygotowuje śniadanie. Jajka skwierczą na patelni.
完成 后还不能直接使用，必须在下面垫一层地垫，毕竟燃烧后的温度会很高。
Dzieci zakładają mundurki szkolne. Starsza córka pomaga młodszemu bratu z plecakiem.
石板是很好的防火材料。随后，赛恩把室内的排烟管 安装上去。
Rodzina siada razem przy stole, ciepła herbata, chleb, dżem domowy.
此时距离 冬天已经不远，他今 年 想提前住在里面。
Matka nalewa zupę do termosu. Ojciec spogląda na zegarek, czas wyjść. Dzieci zbiegają po schodach, śmieją się.
然而 才 10 月份，俄罗斯就迎来了 第一场雪。
Matka macha z progu. Miłego dnia.
庆贺赛 恩的 搭建进度，当天的风景美如画，给寂静的森林带来了一丝童话感。
Ojciec idzie do pracy rowerem, ujęcie ulicy, sąsiedzi już w ruchu. Dzieci idą w grupkach do szkoły. Matki rozmawiają przy furtkach. Staruszek zamiata liście przed domem. Pies wygrzewa się na słońcu z
之前做家剩的边角料，正好可以当柴烧，散发的热量还能辐射到在工作的他。今夜的气温零下10度，赛恩就这样给自己泡一杯咖啡，然 后安静的坐在壁炉旁，和父亲一起畅想未来。
Spokojnie. Kamera zatrzymuje się na napisie szkolnym. Szkoła podstawowa imieniu Nadziei. Wewnątrz klasy dzieci śpiewają piosenkę. Nauczycielka gra na pianinie.
而已 经可以入住的原木，让赛恩第二天干劲满满，忍 不住将这份 喜悦分享给妻子。
Radość. Dziecko wstaje i recytuje wiersz.
在得知妻子要到来后，他立马在壁炉旁架好床垫，然后将被褥平铺在上面。
Koledzy klaszczą, oklaski. Kamera pokazuje tablicę z napisem Razem możemy wszystko.
这张 床只用于临时睡，所以用的是充气垫。除此以外，阁楼他还挂了一些彩灯，让屋内的 氛围感拉满。
Światło wpada przez okno.
相信妻子见到后一定会很夸赞。
Jasność. Nauczycielka podaje zeszyty, dzieci piszą. Kamera oddala się, słychać Śmiech. Kadr zatrzymuje się, obraz spokojnego życia. Szkoła trwa, dzieci skupione na zadaniach. Chłopiec podnosi rękę, chce odpowiedzieć.
虽然木屋此时还 没 改造完成，但谁看了不想住进去？
Nauczycielka uśmiecha się i przytakuje. Cisza w klasie, napięcie i oczekiwanie. Chłopiec mówi pewnie.
随着 深冬季节到来后，赛恩送别了相聚不久的妻子，然后在父亲的帮助下，开始 做阁楼最后的密封工作。
Odpowiedź trafna. Klasa bije brawo. Radość i uznanie.
看来之前没塞隔热棉的墙壁，内 部气温没达到理想中的效果。
Przerwa. Dzieci wybiegają na korytarz. Słychać śmiech, rozmowy, kroków stukot.
父亲费力的负责切割，赛恩则在上面在父子二人的互相 配合下，很快就 完成好了一面。
Dwójka dzieci gra w klasy pod tablicą.
接下来只要将木板 平铺在上面，阁楼的搭建就算完成。
Dziewczynka rozdaje cukierki. Urodziny.
两边的窗户也被他用 相同的办法密封好，毕竟内部颜色统 一更加好看。
Dzieci ustawiają się w kolejce. Każdy dostaje po jednym.
每天琐碎的时间都被他用来美 化原楼，这个工程也十分浪费时间，但对赛 恩来说是值得。
Szczęście. Kamera przechodzi do sali nauczycielskiej. Nauczyciele piją kawę i rozmawiają cicho.
完成后，他打扫了下卫生，让室 内 干净一下后，就开始给地板铺隔热棉。
Jedna z nich mówi coś z troską, druga kiwa głową.
这厚度能让他们冬天更舒服，而且还能有效的隔绝潮湿。
Zgadza się. Za oknem chmury, pogoda się zmienia.
壁柱旁的木头只 需要在边角锯出弧形，拼接在一起 时就没了缝隙。
Dzieci wracają do klas, dzwonek przerwy, zeszyty otwarte, zaczyna się lekcja.
接着，他们按照相同方法把没安装的地方都装满。
Temat dnia. Marzenia i cele. Nauczycielka pyta, kim chcecie być? Dzieci unoszą ręce, różne odpowiedzi. Lekarz, nauczyciel, astronauta, artystka.
经过一上午的忙碌后，很快地板就铺好了第一层。但 由于木板有些不够，所以赛恩决定 先把阁楼封住，依旧是用 铅笔在上 面 画轮廓，然后用机器按形状切。
Jedno dziecko mówi, chcę pomagać ludziom. Kamera zbliża się na jego twarz. Uwaga i szczerość w oczach dziecka.
原本按照规划中的进度，只需3个月就能拎包入住，但没想到第二天却突 发噩耗。
Nauczycielka wzruszona, klaszcze powoli. Cała klasa dołącza.
父亲在吃早餐的途中，不幸突发心脏病离世。
Aplauz rośnie. Dzwonek kończy lekcję.
刚接到消息的他悲痛万分，独自一 人回忆了这7年的青春。
Dzieci zbierają rzeczy. Na tablicy napis Twoje marzenia są ważne.
但他在父亲身上学到最多，就是不要被苦难击倒。所以赛恩还是 决定重振旗鼓，带着父亲 生前的遗愿，将露台最后的部分铺设完成。
Dzieci wychodzą z klasy, ostatni dzień szkoły. Pożegnania, uściski, śmiechy, czasem łzy.
看起来是肉眼可 见的明亮不少。由于还不够美观，赛恩还使用机钻在上面打好硬币就可以镶嵌 在里面，不仅能 有个好的寓意，还可以明目张胆的藏 私房钱。
Dziewczynka wręcza nauczycielce laurkę. Napis: Dziękuję za wszystko, pani Aniu. Nauczycielka przytula ją czule. Korytarz pustoszeje, echo kroków. Ostatni chłopiec zamyka drzwi z uśmiechem. Kamera przechodzi na zegar na ścianie. Godzina 14, cisza w szkole. W tle muzyka spokojna i nostalgiczna.
在 用 时7 年后，他的新家总算完成了差不 多。
Zbliżenie na puste ławki i krzesła.
冬天的积雪已经渐渐消融，赛恩还没入住的新家已经被鸟给 提前抢占，也算是有了个新邻居。
Światło przez okno pyłki w powietrzu. Nauczycielka zostaje sama w klasie. Siada, patrzy na zdjęcia z wycieczki.
放 松一下后，他拿来抽空片好的木板，将其组 装 成框架，要给后续安装供电系统做准备。
Uśmiecha się przez łzy. Wzruszenie.
没啥好招待的，请大家吃点火星。
Zamknęła album i schowała go do torby. Powoli wychodzi z sali myślany.
完成后，他找到一片空地，要把太阳能板立在这里。
Zgaszone światła. Na tablicy kredą do zobaczenia.
尽 管只有自己一个人，但他用电的 需求非常大。
Drzwi się zamykają.
摆放好地基以后，就 能把框架固定上去。
Ostatni kadr pustej sali.
才安装好木板，天空就开始飘下雨，暗示他要尽早入住。
Zbliżenie na zegarek nauczycielki. Wskazówki tykają.
斜面结构的屋顶 可以很好的对接到向阳面。
Czas płynie dalej. Przebitka zdjęcie klasowe z podpisem.
未来他还要在下面装热水器和蓄 水桶，保证他在野外的水源供应。
Klasa 3B, rok szkolny 2004-2005.
而为了实现这个计划，目前他还需要一个储物箱。好在这项工作不算困难，不止一样都在他的脑海中，所以 锯好的木头都能被轻松的组合在一起。
Muzyka narasta, ciepła i wzruszająca. Pojawiają się napisy końcowe. Podziękowania dla nauczycieli I uczniów. Zdjęcia z roku, śmiech, zabawa, nauka. Kamera oddala się, szkoła w promieniach słońca. Logo projektu edukacyjnego w prawym dolnym rogu.
趁着 还不是很 累，赛恩又处理了一批木板，这些是用来做木屋地板。
Cisza, ekran stopniowo gaśnie do czerni.
以往的 搭建都是和父亲一起，现在只 能他独自完成。
Ekran czarny, muzyka stopniowo cichnie.
缝隙处依旧是按照之前的方法，给木板锯 出弧形后，再将其贴合 在一起。
Pojawia się napis Dziękujemy za wspólny rok.
一个 人的工作效率确实很快，但赛恩乐在其中。
Pod spodem zespół swój nauczycieli SPNSR 5.
在傍晚的森林变成泥土人化石，他才不紧不慢地将最后一 块木板放好，接着开始重 复的画线，以及用机器开槽，要把 剩余的硬币装在里面。
Migające zdjęcia uczniów z całego roku. Zabawa na śniegu, prace plastyczne, teatrzyki.
今天一整天他就做了这件事。
Kamera pokazuje uczniów podczas wycieczki.
第 二天的朝阳唤醒了赛恩，已经有供 电系统的 缘故，所以他现在要在地下挖 沟渠，用来掩埋裸露在外的电缆。
Śmieją się, machają do obiektywu. W tle głos nauczycielki.
虽然没 有机器 的帮助，但7年的野外生 活也让 他效率提高不少。
Jestem dumna z was wszystkich, bo każdy z was jest wyjątkowy.
在一阵挖产品中，很 快 整个沟渠就被他挖好。
Zdjęcie grupowe z dnia zakończenia roku, podpis pani Ania z klasą 3B.
随后，赛恩用泥土 掩埋 起来，屋内的电箱不知道他什么时候装好，让他生活质量提高许多。
Słońce zachodzi za szkołą, złota godzina.
除了能满足正常供电外，超出 的部分还能存储到蓄电池中。
Dzieci opuszczają teren szkoły, machają.
初秋的森林很是凉爽，赛恩经常抽空游玩一下，缓解自己消极的怠工情绪。
Jeden z chłopców mówi: do zobaczenia po wakacjach.
只可 惜后门 一直在使用塑料膜代替，所以等他重新回来后，在地面刷了 层清漆。
Kamera unosi się nad placem szkolnym. Widać rowery, hulajnogi i śmiech dzieci.
除了等待自然干燥外，他还 抽空片了一些木。
Nauczycielka stoi przy drzwiach i żegna ostatnich uczniów.
没妻子在时，他的体力十分充沛，更别说还有现代机器的帮助。
Fala wzruszenia w oczach, lekki uśmiech.
他把门框组装好后，地面上的油漆也 已经风干，给地板上漆的工作要重复3遍，而且还要用 砂纸去除毛刺。
Zamyka drzwi powoli, z szacunkiem i spokojem. Ostatni kadr, napis, do zobaczenia we wrześniu.
虽然十分 耗费时间，但这搭建好后的成品，谁看了能不喜欢？
Ekran ciemnieje, spokojna muzyka trwa. Pojawiają się ostatnie ujęcia z kamerki GoPro z plecaka ucznia. Widok z perspektywy dziecka, kościół, korytarze szkoły, uściski.
作为一个精致的人，一些因造型被废弃的木头，他决定利用起来，比如用机器一分为二，以及用打磨器去掉表皮后，就能装 在门框中做装饰品。
Narracja, głos dziecka. To był mój ulubiony rok w szkole.
随后他摆放上去看了下大小，由于实在太满意，所以后门他决定做 成内外两扇，要最大程度保留屋内的热气。
Kamera pokazuje rysunek. Klasa, nauczycielka i uczniowie. Rysunek podpisany. Dziękuję pani Aniu.
有了想法后，他重新片了些木，然后按 照门框的尺寸组装在一起。
Pojawiają się imiona dzieci w formie napisów ręcznych.
为了最大程度保温，他还铺了层隔热棉在中间，最后再钉上一层木板，一个 纯手工木门就出现在眼前。
Kolorowe litery Zosia, Beners. Kuba, Hania, Michał. Tło, zdjęcie klasowe na tle tablicy z napisem Dziękujemy.
还好他提前 测 量过宽度，让后门的安装没有翻车。
Ostatni raz słychać śmiech dzieci, naturalny, szczery. Głos nauczycielki z OFU. To nie pożegnanie, to ma tylko do zobaczenia. Obraz przechodzi w biel, symbol nowego początku.
而 内门中的填充材料，赛恩选 择用环氧树脂代替，除了能有更好 的透光性外，还可以充 当 隔热棉使用。
Cisza to jest tylko delikatny dźwięk dzwonka szkolnego w tle. Stopniowo pojawia się napis. Film zrealizowany przez uczniów klasy 3B. Podpis. Opieka artystyczna pani Ania Kowalska.
此时这个内门就算 搭建完成，看 起来真的就是一件艺术品。
Krótkie przebitki z przygotowań do filmu, śmiechy zza kulis.
赛恩终于可以松一口气，去不远处看看风景。
Dzieci trzymają kamerę, ustawiają światła, machają. Narracja. Zrobiliśmy to razem i było super. Ostatni obraz. Balony unoszą się nad boiskiem. Napis końcowy.
Wszystkiego dobrego na wakacje. Obraz rozjaśnia się.
俄罗 斯的冬天 来得很早，在最后一批树叶快 坚持不住时，他将壁炉的 排烟管拆卸下来，要把下面的区域重新改良。
Widok szkoły z lotu ptaka. Uczniowie wychodzą ze szkoły, machają do kamery z drona. Zbliżenie na nauczycieli machających w odpowiedzi.
这几年又存了点钱的缘故，下方的地垫材料比之前好 了许多，连 接 处依旧是使用钉枪固定。
Narracja: ten każdy dzień był przygodą.
赛恩铺好以后，之前收集到的碎石就 能充当防火材料，毕 竟这样使用 起来更加安全。
Dzieci wskakują do autobusu szkolnego, uśmiechają się. Napis na ekranie: dacie do zobaczenia w czwartej klasie.
而中间哪怕有缝隙也没关系，刚好可以 用水泥填补。
Ujęcie z wnętrza autobusu, dzieci machają przez szybę. Muzyka spokojna, lekko melancholijna. Pojawiają się podpisy końcowe, wystąpili, lista imion uczniów, nauczycieli i osób wspierających projekt.
最后再给边角做一圈包边，这壁炉就 算 升级完成。
Napisy przesuwają się na tle zdjęć z całego roku szkolnego, zdjęcia z wycieczek, klasówek, zabaw na boisku.
下周将是一年一度的圣诞节，赛恩要为即将到来的妻子做准备。
Głos z ofunej uczeń.
今天的天气十分不错，银光素 裹的大地让人 不忍心践踏。
Nie mogę się doczekać nowego roku.
赛恩一早就去镇上买了装饰品，要给即将到来的 圣诞节做准备。
Kamera zatrzymuje się na zdjęciu grupowym ze słowami razem najlepiej.
今年是他第一次在野外过节，心情还有 些小期待。
Śmiechy dzieci w tle, naturalne, pełne energii.
但在正式装饰之前，他决定先把内部完善一下。第一步，他决定打造浴室。
Napis końcowy.
刚好之前做门还 剩许多木板，可以给客厅做区域分离。
Dziękujemy za wspólne chwile. Zdjęcie nauczycielki z bukietem kwiatów od klasy.
他先用钉 枪做好框架后，安装在靠墙的一边，接着使用处 理好的木板，从两边一层层的把墙壁铺出来。
Narracja. To był nasz rok, dziękujemy. Obraz zanika, ekran ciemnieje powoli. Pozostaje tylko dźwięk ptaków i ciepłe światło zachodu słońca. Ekran jest czarny przez kilka sekund. Pauza pełna emocji. Pojawia się logo projektu z delikatną animacją.
整个面积占用了客厅的2/5。
Pod spodem napis: Wspierajmy edukację razem.
除此以外，他还在上面钉了层滑轨，不仅能起到加固作用，还可以给后续安装 大门做铺垫。
Głos narratora. Każde dziecko zasługuje na marzenia.
才半天时间，太阳能上的雪就 堆积了厚厚一层。
Zdjęcia dzieci trzymających rysunki własnych marzeń.
赛恩得重新清理一下。随后他去砍了棵不知道什 么树，
Zbliżenie na chłopca z napisem 7 Chcę zostać lekarzem. Dziewczynka.
拿来当做他的圣诞树。
Będę architektką.
从这还没干的根须看，应该是就近取的。
Muzyka delikatna, pełna nadziei.
摆放好以后，又在屋檐下挂 了串彩灯。
Pojawiają się informacje kontaktowe fundacji, adres strony internetowej i QR kod do wsparcia.
哪怕此时内部还很简陋，但它依旧需要一 些节日的仪式感。
Głos. Twoje wsparcie zmienia przyszłość. Obraz.
从外面看，就好像在童话世界一样。
Klasa B. Dzieci z uniesionymi rękami.
第二天，他用机器处理了些木板，准备给浴 室安装大门。
Zbliżenie na nauczycielkę z uśmiechem dumy.
从这工程 量来看，这房子不光是 自己居住，更是遗传的不二选择。
Pojawia się hasło Razem możemy więcej.
赛恩将门板做好后，之前安装 上的滑轨就 能派上用场。
Zdjęcia budowy nowej klasy w tle.
计算精确的缘故，整个安装过程没一点误差。
Dzieci pomagające przenosić materiały.
他还抽空演示了一遍大门的工作原理。
Słońce wschodzące nad wioską, metafora nowego początku.
最后，他把门把手以及内部的 墙壁都装好后，这个浴室就算初步完成，可外观看 上去还有些单纯。
Narracja. To dopiero początek naszej historii.
于是他又在墙上挂了些工艺品，全部都是他亲手做的。
Muzyka stopniowo cichnie, obraz znika. Ekran czarny, teraz tylko napis.
前几天他在 野外散步时，意外捡 到一块天然的花岗岩，这在他看来就是大自然馈赠的家具，只需 用打磨机在上面切出凹槽，然后再将底部钻出来，就能安装在浴室做洗手台。
Dziękujemy za obejrzenie. Po chwili ciszy pojawia się nowa scena. Grupa młodzieży sadzi drzewa na wzgórzu. Kamera ukazuje radość i współpracę.
这一套最少在外面卖几百只可惜目前还没连通水，生活用水只能排到蓄水桶，但依旧难以掩饰他写在脸 上的开心。
Napisy. Rozwój zaczyna się od nas. Zbliżenie na ręce wkładające sadzonki do ziemi.
等待漫长的冬 天过去以后，时 间已经来到了第8 年，荒野总算有了春天的样子。
Chłopiec mówi: to drzewo przetrwa pokolenia. Ujęcia z drona pokazują zalesione tereny.
宜人的气温让他干劲满满。这些木头他要给阁 楼区域做围栏，毕竟这 个家要和妻儿一同居住，来回上下还是很 危险。
W tle słychać ptaki i spokojną melodię. Pojawia się napis: Nasza planeta, nasza przyszłość.
他将两边的栏杆做好后，才到 森林中寻找填充材料。前段时 间这里发生了一场山火，让很多植被都变得满目疮痍。
Ujęcie dzieci niosących wiaderka z wodą. Dorosły pomaga im z uśmiechem.
为此，当地政府还号召群众一起在周边植树，最终 修养成眼前的生机勃勃。
Narrator. Każdy głos ma znaczenie.
赛恩用机器将木头磨掉表皮，这些枝桠是用来做栏杆的，每一根尺寸都被他精心测量过，毕竟后续出问题不好返工。
Zbliżenie na tabliczkę z napisem Sad przez dzieci.
才 2个半小时，他就安装好了，看上去有一种凌乱的美，而且睡觉也不 怕滚落下来。
Ujęcia dzieci pokazujących palcem rosnące drzewa. Dźwięk śmiechu i duma w oczach nauczyciela.
有了围栏，自然还要有个梯子，所以他又去锯 了几根方木，然后用工具把卡槽给钻出来，方便后续固定体面。
Pojawia się kolejne logo programu społecznego. Napisy: Dąż do naszej misji zielonej zmiany.
另 外一根也是如法炮制。赛恩先在地面组装了一下，确认大小尺寸 都 没问题后，才用钉枪给 固定好。
Koniec sceny. Przejście w biel. Białe tło z napisem Dziękujemy za wsparcie.
现在这个家看起来就完美许 多，但他觉得还有风险，于是他又找来2根木棍，钉在楼梯两侧作为扶手，最大程度保证后续妻儿的上下安全。
Zamknięcie. Logo fundacji. Muzyka cichnie. Nowa sekwencja zaczyna się dynamicznym ujęciem. Młodzi ludzie rozładowują sprzęt z ciężarówki.
转眼时间来到盛 夏，枝繁叶茂的绿叶下，隐藏着赛恩刚做好的新家，这让他不得不抽空将 树木 欺负一下。
Słychać: przygotujmy scenę, czas na festyn.
上面的树叶阻碍了他日光浴自由，而费力砍下来的木头也不能浪费，比如修掉四周的枝桠以及上面的树皮，就能作为后续制作家具的材料。
Kolorowe dekoracje zawisają na sznurkach. Narrator mówi: razem tworzymy przestrzeń radości. Dzieci pomagają z entuzjazmem.
但目前新家的储藏空间十分有限，所以赛恩决定 先做一些过渡。
Jeden z chłopców mówi: to będzie najlepszy dzień.
他用木板组装出几个橱，以后可以 摆放全家的餐具。
Rozstawiają się stoliki z jedzeniem i grami.
接着利用橱柜间的缝 隙往里面塞入一 个冰箱，这内嵌式的布局能最大程度的节约室内空间。
Starsze panie przygotowują domowe wypieki. Napisy: Smaki tradycji spotykają przyszłość. Muzyka ludowa rozbrzmiewa w tle. Wszyscy śmieją się i śpiewają razem. Zbliżenie na taniec w kole. Ujęcia dzieci skaczących w workach. Komentarz. To święto wspólnoty. Widać radość na każdej twarzy. Na ekranie pojawia się napis: Razem możemy więcej.
上方的 区域也不能浪费，建造这个家 花了许多心血，每一毫米他都想利用起来。
Przechodzimy do ujęcia zachodzącego słońca. Kamera powoli się oddala, ukazując całą wioskę. Cisza zapada, a obraz wygasa w ciepłym świetle. Następna scena otwiera się spokojnym świtem. Kobieta otwiera drzwi chaty, witając poranek. Dzieci wybiegają, by rozpocząć nowy dzień zabawy.
之所以新家建造进度慢，除 了工作量庞大外，赛恩还 会经常外出摸鱼一下，毕竟大自然是最好的解压良药。
Narrator. Każdy dzień niesie nowe nadzieje. W tle słychać ptaki i szelest liści. Mężczyzna podlewa ogród z delikatnym uśmiechem. Dziecko mówi: to nasze miejsce na ziemi, to stary nasie. Zbliżenie na rysunki powieszone na ścianie domu. Kolory i symbole pokazują marzenia mieszkańców. Napis: Nasze domy, nasze historie.
Grupa siedzi w kręgu, dzieląc się wspomnieniami.
等他放松回来后，上次 费力砍倒的大树就有了发挥作用的地方。
Starszy człowiek mówi o dawnych czasach. Dzieci słuchają z zaciekawieniem.
他先用木头把床头床尾的挡板做好，然后将表层涂一层清漆防腐，小心的搬运到阁楼中来。
Narrator. Tradycja spotyka przyszłość. Ujęcie ogniska palącego się wieczorem.
在制作 时，他都有预留卡槽，能 轻松的拼 接出床架。
Wokół niego tańczą dzieci i młodzież.
接下来只需把格栅钉在上面，就 能得到一张 昂贵的原木大床。
Śmiech i śpiew niosą się po polach.
最后，赛恩将被褥 铺好以后，这个家就变得异常完美。
Napisy końcowe z logiem organizacji. Tekst.
疲惫的时 候，只需要一杯浓茶，就可以让他满血复活。
Dziękujemy za wspólne budowanie lepszej przyszłości.
此时距离竣工就只 差最后一步。
Muzyka cichnie, obraz zanika.
厨房的桌面他用了 层防火包边，生火后灶台温度会很高，铜板是很好的防 火材料。
Koniec filmu. Po napisach pojawiają się dodatkowe ujęcia zza kulis.
赛恩订好以后，还在下面安装了水泵，以及 连 通地下河的输水管。
Dzieci śmieją się do kamery, machając rękami.
随后再给两面的橱柜装好柜子，一个工整美观的厨房就出现眼前。
Kobiety pokazują tradycyjne gotowanie w kuchni.
未来橱柜下可以放蓄 水桶和煤气罐，让他不用再用壁炉制作食 物。
Mężczyźni żartują podczas pracy z cegłami.
最终在历 时8年以后，这个新家才算彻底完成，一砖一瓦 都能唤醒他青春的回忆。
Operator kamery śmieje się razem z nimi. Napisy. Za każdą kamerą kryją się prawdziwe emocje.
当然还有因病离世的父亲，给大家来个 一镜到底。
Ktoś robi selfie z całą ekipą budowlaną. Zbliżenia twarzy, zmęczone, ale pełne dumy. Narrator, ściszony głos.
来到野 外这么长时间，赛 恩的生活总算能步入正轨。
Dziękujemy za każdą cegłę, każdy uśmiech.
妻 子和女儿也第 一时间来祝贺他。
Plansza z logotypem i kodem QR do strony wsparcia.
当晚，妻子大展厨艺，制作了相当丰盛的一 餐。看到这里，真想 把他从屋里赶出来，让点赞的网友们住进。
Ostatni kadr. Dzieci biegną w stronę zachodzącego słońca. Słychać echo śmiechu i